Dzień dobry kochani, w dzisiejszym odcinku przyjechaliśmy do Piaseczna. A dlaczego? Ponieważ za moimi plecami, tak jak możecie zauważyć, jest wielki supermarket, a w nim naprawdę nietypowa restauracja, ponieważ jest to restauracja własności tego supermarketu. Dokładnie nazywa się to Brasserie Selgros Piaseczno. Brasserie, Brasserie, Brasserie. Jeśli chodzi o popularność tej restauracji, nie jest ona zbyt duża, ponieważ na Google zebrała tam ponad delikatnie 300 opinii, średnia gwiazdek to 4,5 chyba z tego co kojarzę. No ale w każdym razie pokazał mi to pewien znajomy, pozdrawiam cię serdecznie. Byliśmy tutaj i spodobało mi się przede wszystkim to, co wyróżnia tą restaurację, to to, że mają oni dostęp do świeżych produktów, ponieważ korzystają oni z własnych zasobów magazynowych, biorą po prostu ze sklepu i gotują na bieżąco w swojej kuchni. Mam nadzieję przynajmniej, że to tak wygląda, tak to widzę w swojej wizualizacji w głowie, że biorą oni po prostu produkty, które mają na sklepie. Czy świeże, czy te starsze zużywają, to już nie wnikajmy w to. W każdym razie byłem tutaj raz i naprawdę mi smakowało. Co ciekawe, podobno można na dziale mięsnym wziąć pewne produkty właśnie mięsne i pójść z nimi na kuchnię i oni mogą je przygotować. Czy tak jest? Pójdziemy, spróbujemy wziąć jakiegoś steka, no i zobaczymy, jak nam go usmażą, a tym bardziej jaka jest dopłata za to przygotowanie. Bo płaci się prawdopodobnie tak jak na sklepie za mięso, a ile kosztuje przygotowanie tego, tego nie wiem. Zapraszam na dzisiejszy odcinek, a wy, jeśli nadal nie subskrybujecie tego kanału, to zasubskrybujcie. Głodny? Głodny. Trąbiam i trąbiam, pozdrawiam serdecznie. Można, siema. Wchodzimy do środka i zobaczymy, co możemy tutaj zjeść. Brasserie. Jak byłem tutaj kilka miesięcy temu, to nie było jeszcze ogródka, prawdopodobnie było chłodno. Nie no, było tak na bluzę, no ale było dosyć chłodnawo, chociaż to lato też nie powiedziałbym, że jest ciepłe. W każdym razie jest tutaj ogródek, także zasiądziemy sobie, ale najpierw wejdźmy na ten dział mięsny, zobaczmy, czy rzeczywiście to tak działa, jak mi powiedziano, że można sobie tam wziąć mięso i tak dalej, i tak dalej. Chodźcie do środka. Dosyć spory wybór wołowiny dojrzewającej, nie ukrywam, za mną chodzi TBONE. Mówiłem ci to już kilka razy i naprawdę to mięso wygląda tutaj zacnie. Nie jestem jakimś koneserem, wielkim specjalistą co do wołowiny, ale to mięsko tutaj podobno jak jest tak wyschnięte na kantach, to bardzo dobrze wysezonowane.
Wysezonowane chyba, tak?
Dokładnie. Jeśli rzeczywiście można tutaj wziąć sobie taki kawałek mięsa i tam go ugrillować, to spoko opcja, tym bardziej, że widzimy tak naprawdę surowo jak wygląda, więc to nie jest tak, że upieczone od razu czy usmażone wam podają. Usmażone oczywiście. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest prawda, że jakbym wziął sobie tutaj steka, to tam mi go przyrządzą? Świetnie. Czyli okazuje się to prawdą. Świetnie. Mam swojego T-Bone'a, kochani. Waży on 568 gramów. No i naprawdę wygląda smakowicie i rzeczywiście okazuje się to prawdą, że można tutaj sobie zamówić kawałek mięsa, a tam idziemy i go nam przygotują.
Czyli nie płacimy za niego w kasie.
Tutaj nie płacimy, no ale to na mięsnym każdym bierzesz i dopiero do kasy idziesz, ale wychodziło, że ten kawałek prawie 600 gramowy kosztuje tam 70 zł. Jestem ciekaw, ile po przygotowaniu będzie to kosztować. Oczywiście to jest mięso, w którym mamy dosyć dużo kości i takich odpadków, których finalnie nie jemy. Mam nadzieję, że będzie smaczny. Chodźcie do restauracji, która znajduje się właśnie tutaj na tej hali sprzedażowej. No i zobaczymy, co tam w ogóle w menu dzisiaj jest. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Przyszedłem z takim łowem do pana.
Okej.
No i coś byśmy jeszcze sobie zamówili.
Generalnie wie pan, o co chodzi ze stekiem. Płaci pan cenę sklepową i 45 zł za dodatki. Dodatki dogadujemy indywidualnie. Czyli mamy pira ziemniaczane, mamy młode ziemniaki jeszcze? Młode ziemniaki albo frytki i do tego dodatki. Może być jakiś miks warzyw, może być cezar, brokuł dziki i tak dalej.
Okej.
I mamy berneński dzisiaj sos pieprzowy, pieprzowy na przykład.
Dostaliśmy, kochani, pierwsze dwie zupy, które zamówiliśmy. No i wygląda to naprawdę ślicznie. Naprawdę można tak powiedzieć, ponieważ przychodzimy do supermarketu, gdzieś, gdzie zawsze w takich bistro jadło się, nie wiem, jakiegoś kurczaka na papierowym talerzu, a tutaj dania wyglądają po prostu jak w restauracji, fajnie, ładnie podane. Widać, że panowie lubią to, co robią, bo dużo o tym opowiadają. No i też stosują różne jakieś sezonowe składniki w tych daniach. No ale nie przedłużając, zobaczmy, jak wyglądają te zupy. W pierwszej kolejności zaczniemy sobie, kochani, od zupy rybnej. Tak jak we wcześniejszych odcinkach mówiłem, ja bardzo lubię zupę rybną, aczkolwiek tak pomarańczowej jak tutaj nie jadłem. Raczej zdarza się ona właśnie w takim kolorze czerwonym jak w barze Przystań w Sopocie. Mamy tutaj łososia, dorsza i kałamarnicę, a dodatkowo podane jest to z taką domową focaccią, która jest jeszcze zgrillowana z dodatkiem oliwy. Pachnie naprawdę bardzo fajnie, taki grillowy aromat. Na pierwszy rzut oka widzimy tutaj krewetki, jakaś oliwa, nie wiem czy szczypiorkowa, czy zwykła, tradycyjna, ryba, łosoś, ośmiornica. No dobra, spróbujmy. Jaka pyszna krewetka, bardzo mięsista, ale nie ma tutaj żadnej szansy na to, żeby ona była gumowa. Sam bulion trochę przypominający krem. Nie jest to taki klarowny bulionik, tylko jest to rzeczywiście taka bardziej gęsta zupa, ale naprawdę smaczna. Ma dużo aromatu ryby i pan przy składaniu zamówienia powiedział nam, że większość osób, która tutaj przychodzi, zamawia sobie po jednym daniu, ponieważ te dania są rzeczywiście spore. No i w trakcie zakupów gdzieś tam jedzą na szybko jedno danie i lecą na zakupy dalej. Czy ta zupa jest spora? No rzeczywiście jest takich większych gabarytów, wydaje mi się, niż taka mała miseczka zupy. Co prawda nie można powiedzieć, że jest tu więcej ryby niż w barze Przystań, ale obie te zupy mi naprawdę smakują. Jedyny problem, który tutaj może być z tą zupą, to to, że kosztuje ona, kochani, 49 zł, czyli prawie 50 zł za Talerz zupy, ale jest ona naprawdę smaczna i ryba, która tutaj pływa, nie dość, że jest mięciutka, soczysta, to jeszcze bardzo aromatyczna. Wydaje mi się, że dużym atutem tej restauracji jest właśnie to, że mają dostęp do świeżych składników, czyli na przykład do świeżych owoców morza, o ile w ogóle możemy w Warszawie powiedzieć, że mamy świeże owoce morza i czuć tutaj właśnie tą esencję tego. Naprawdę smaczna zupa. Wszystkie kawałki owoców morza tutaj są naprawdę mięciutkie. Pokusiłbym się o stwierdzenie, że rozpływają się w ustach, bo naprawdę ta ośmiornica jest tak delikatna, że nie trzeba jej wcale gryźć. Naprawdę fajna zupa. Nie jest to tania pozycja, ale gdybym tutaj po prostu przyszedł na zakupy, zamówił sobie taką zupę, no to od razu te zakupy byłyby moim zdaniem dużo bardziej udane, takie bardziej radosne. Zamówiliśmy sobie też, kochani, świeżo wyciskany sok z arbuza, bardziej taki chyba blendowany. Taka szklaneczka standardowa, można tutaj sobie limonkę wrzucić, no ale podanie naprawdę jak w takiej normalnej, pełnoprawnej restauracji. Uwielbiam tego typu soki i bardzo mi on smakuje. Drugą zupą, którą dzisiaj wybrałem, jest chłodnik z dosyć nietypowymi składnikami, jak dla mnie do tej pory, ponieważ mamy tutaj panierowane żółtko, a dodatkowo mamy dodane owoce. Mamy tutaj malinę, porzeczkę, aronię być może. Mamy tutaj też piklowaną rzepę i botwinę. No dobra, sprawdźmy. Bardzo dużo aromatu tej botwiny i takie mam wrażenie, ja tak rozróżniam przynajmniej chłodniki. Niektóre są takie troszkę bardziej gazowane, a niektóre nie. Nie wiem, czy to jest od różnicy między maślanką a kefirem na przykład. Kefir mi się wydaje taki bardziej gazowany, ale ten chłodnik jest właśnie moim zdaniem taki bardziej gazowany. Jest bardzo, bardzo aromatyczny. Pan przyniósł kolejne dania, a my zajmijmy się jeszcze tym chłodnikiem. Ja do chłodnika się bardzo przekonałem. Cały czas wspominam to wyjście z Szymonem do zoo, gdzie rzeczywiście tam jeszcze tak narzekałem trochę na ten chłodnik, ale chyba z tym kolejnym rokiem już człowiek dorósł do tego smaku. Naprawdę smaczny chłodnik. Ja się przyznam bez bicia, dla mnie nie ma aż takich diametralnych różnic, jeśli chodzi o chłodniki. I bardzo mi smakują w ogóle te kupne, te w kubeczkach, takie z marketu. Nie jestem jakimś specjalnym koneserem tej zupy. Wydaje mi się, że większość jest po prostu dobra. Dorosłem do tego smaku. Sprawdźmy, czym jest to panierowane żółtko. Twarde i panierka. Bardzo ciekawe to jest, bo z wierzchu mamy taką panierkę i w niej taki smak po prostu frytury, a w środku mamy takie delikatne, ale troszkę sprężyste żółtko. Naprawdę fajnie to smakuje. Wydaje mi się, że większość osób, które lubią chłodnik, jedząc tutaj byłyby zadowolone. Bardzo podoba mi się właśnie tutaj dodatek tych sezonowych owoców. Jest to takie ciekawe, nietypowe połączenie, taki twiścik. A taki chłodnik, kochani, kosztuje tutaj 24 zł. Zobaczmy zatem, ile kosztują tutaj przystawki. A zaczniemy sobie, kochani, od bobu z kurkami. Mamy tutaj dodatkowo burratę, a wszystko pływa w emulsji maślanej. Dodatkowo oczywiście dostajemy taki kawałek focacci, jak w przypadku zupy rybnej. Wszystko, co lubię, znajduje się właśnie na tym talerzu. Masło, Burrata, bób, kurki. Jeszcze widzę tutaj taką cebulkę marynowaną. Jak to tutaj się dobrać do tego? Może wszystko w tak zwanym kombosiku. Bardzo dobrze ugotowany bób, jest on al dente, nie jest taki rozpaciany. Bardzo smaczne kurki, delikatnie mdłe, ale też takie danie, w którym żaden smak się nie wybija. Wszystko jest właśnie takie prostolinijne. Jeśli lubicie na przykład krewetki w takiej emulsji maślanej, to to delikatnie może przypominać właśnie takie danie, tylko nie ma tu krewetek, a są inne składniki, ale chodzi mi bardziej o tą otulającą emulsję maślaną, która nadaje każdemu składnikowi podobny smak. Jest to taka sezonowa przystawka, w której po prostu fajnie moczy się chlebek, bo jest tu dosyć wilgotno. No i przy okazji jemy sobie bobek, kureczki. Jest to zdecydowanie taka przystawka bardziej delikatna. Nie ma tutaj żadnych mocnych, wybijających się smaków, ale jest to smaczne. Przyjemnie się to je, ale nie wiem, czy następnym razem bym to zamówił. Wydaje mi się, że nie. O nie! Widzę cenę. Na pewno drugim razem bym tego nie zamówił. 42 zł kosztuje taka przystawka tutaj. Wydaje mi się, że te kurki są podsmażone. Nie są octowe. I też są one w punkt, nie są rozpaciane, delikatnie jeszcze, nazwijmy to, chrupie ten grzybek. 42 zł, za mało tutaj wariacji smakowej jak dla mnie, żeby ponowić, ale jest to ciekawe połączenie tutaj tych składników. Prędzej w domu może bym coś takiego odtworzył, niż za 42 zł taką przystawkę zamawiał w restauracji. Następną przystawką jest marynowana wołowina po azjatycku, czyli polędwica wołowa, sos ponzu z truflą, chrupiąca szalotka, majonez sezamowy, fasolka szparagowa. Szef kuchni, który przyniósł nam to danie, powiedział, że oni też stosują tutaj różne po prostu składniki, które gdzieś tam sezonowo wykorzystują. No ale zobaczmy, co to jest. Mamy tutaj kiełki. To już mi siedzi. Tu jest dużo więcej esencjonalnych smaków, takich bardziej wyrazistych. Na dole mamy sałatę drobno posiekaną, natka petruszki też się tutaj znajduje, trochę marchewki. Tutaj na górze mamy zeszkloną szalotkę, no i wołowina. Naprawdę bardzo mi to smakuje. Jeszcze szczypiorek się tutaj znalazł. Spód tej sałatki jest taki bardzo odświeżający, dużo takiego zdrowia z niej bije. Delikatny sosik na dole nadaje wilgoci, ale ta wołowina, która tutaj jest na górze, też jest bardzo delikatna, delikatnie słodkawa. Pan mówił, że ona jest trochę przygotowywana jak gravlax w cukrze, soli, soku z cytryny. Jest tutaj ładnie przykombinowana ta wołowina. To jest naprawdę bardzo smaczne. Na to bym wrócił i szczerze mówiąc, różnica między tymi przystawkami w cenie to jest 2 zł. To zdecydowanie wybieram ja tutaj tą sałatkę. Ta wołowinka naprawdę mi smakuje. Fajne, że ona jest taka mięciutka. Za sprawą kolendry tutaj najwięcej takiego azjatyckiego smaku jest. Czuć tutaj ten azjatycki sznyt na tym talerzu. Smakuje mi to. Jeśli byłbym tu następny raz, to przemyślałbym zamówienie sobie takiej sałatki. No na pewno dużo bardziej niż ten bób z kurkami. Trzeba chyba wziąć też pod uwagę, że żadna z tych przystawek nie była tania. To znaczy za 44 zł w niektórych restauracjach już znajdziesz 100-gramowego, a nawet ponad tatara wołowego, w którym masz dużo więcej tego mięsa. Ale jeśli chodzi o połączenia smaków, to ta sałatka naprawdę mi smakowała. Fajny taki azjatycki twiścik. Zjedzone. Ale jestem najedzony.
<laughs> A tu dopiero dania właściwe wjechały. Ja się chyba tutaj ocielę. Dostaliśmy jeszcze dodatkowo danie, którego nie zamawialiśmy, ponieważ pan, jak powiedział, muszę go spróbować. No dobra, postaram się. Zaczniemy, kochani, od steka, którego wybrałem sobie na sklepie. TBONE, masełko. Jeśli chodzi o tego steka, to nie pamiętam, ile on dokładnie na wadze tam kosztował. Tego dowiemy się pod koniec tego odcinka, ale za przygotowanie tego steka plus dodatki, które tutaj widzicie, czyli ten brokuł oraz puree ziemniaczane ze szczypiorkiem i zadowalającą ilością tłuszczyku, trzeba zapłacić 45 zł. Więc wydaje mi się, szczerze mówiąc, że to spoko cena. Coś mi świta, że około 70 zł ten stek kosztował. Także takie danie tutaj około stówki by wychodziło, ale dokładną cenę poznamy na końcu tego odcinka. Poprosiłem, żeby był wysmażony na średnio i rzeczywiście w środku różowy jest. Fajne jest dodatkowo to, że wybierając sobie kawałek mięsa, możecie powiedzieć, jaką grubość chcecie. Pani pyta, czy tam 2 cm, czy więcej, i w ten sposób każdy może dostosować steka pod siebie, bo wiem, że nie wszyscy lubią po prostu to zamięszenie. Jeśli jest ten stek taki gruby, to nie wszyscy komfortowo go zjedzą, także dobór jeszcze grubości tego steka wpływa jak najbardziej na plus. Samo mięso jest bardzo, bardzo soczyste. Fajnie, bo ono jest przygotowywane tutaj na grillu, co widać też po tych paskach na mięsie. Bardzo delikatne, przyjemne. Jest to taki kawałek mięsa wołowego, w którym rzeczywiście sporo może się tutaj trafić takich rzeczy, które trzeba odkroić, czyli ta błona na zewnątrz plus te kości. Także wykrójmy sobie to, ale powiem wam, że naprawdę jestem w szoku. Wydawało mi się, że to będzie dużo droższe. No spory mamy tutaj kawałek tego steka. Fantastyczne. Aromat grilla, bardzo wilgotne, dużo masła. Jeszcze skropiłem sobie tą grillowaną cytryną. Jest delikatnie kwaskowe. A jak to puree, podobno przepyszne tutaj mają. Bardzo, bardzo aksamitne. Fajne puree. Mam tutaj dwa sosy. Jeden berneński, a drugi taki pieprzowy. Zafreestylowali, ponieważ już nie mieli na kuchni. Coś tam zrobili od siebie. Hops.
Specjalnie dla ciebie, bo powiedziałeś, że lubisz.
Uwielbiam, także bardzo doceniam, że panowie tutaj specjalnie dla mnie taki sosik przygotowali. Naprawdę smaczny sos. Hops. To może jakiś cytrusowy. W tym sosie wyczuwam taki delikatny azjatycki twist. Jest dosyć kwaskowy, ale chyba wybieram ten brązowy, czyli ten berneński. Trochę bardziej mi tutaj siedzi. Ja ogólnie jestem zwolennikiem takiego mocno aromatycznego sosu pieprzowego do steków, ale powiem wam, że naprawdę mi ten smakuje. Widzę, że tutaj duża część to jest waga tej kości, ale naprawdę smak tego mięsa, które prawdopodobnie jeszcze więcej aromatu łapie właśnie od tej kości. Podobno tak jest, że ten kolagen wpływa właśnie tutaj na smak mięsa. No powtórzyłbym tego steka, jest naprawdę bardzo smaczny i wydaje mi się, że cenowo też to całkiem nieźle wypadnie. Zobaczymy, jaka właśnie będzie finalna cena tego zestawu. W brokule nie ma nic takiego Nadzwyczajnego. Zwykły, dobry brokuł, al dente. Nie jest rozklapciany, chrupki, ale człowiek już się najadł. Powiem wam, na steka na pewno wrócę. Bardzo podoba mi się tutaj doświadczenie z tym stekiem. To, że właśnie idziemy na sklep, możemy go wybrać, jego grubość. Później idziemy, prosimy, że chcemy, żeby nam go ugrillowali. Jak ma być ugrillowany. No i finalnie dostajemy naprawdę smaczny kawałek mięsa. Jestem zadowolony. Bardzo smaczne mięso. Fajna forma takiego zdrowego posiłku, powiedzmy. Idąc do sklepu, jeśli jesteśmy głodni, możemy zjeść porządny kawał mięsa i nie brać ze sklepu jakiś bułek, którymi się tylko zapchamy. Do steka można było dzisiaj wybrać jeszcze frytki, no ale wydaje mi się, że takie puree idealnie tutaj siedzi. Naprawdę bardzo smaczny stek. Tak on wygląda w przekroju. A przed nami, proszę Państwa, król weekendowych obiadów. Podejrzewam, że najwięcej się go je w weekendy. Jest to kotlet mielony, podany w taki sposób jak wieżyczka, stożkowy. Na dole mamy puree ziemniaczane, mielone, no i tutaj jakieś ozdobniki na górze. Dwa mielonidasy tutaj dostaliśmy. Bardzo ładnie wyglądają, jeśli chodzi o środek, wypełnienie. Mocno cebulowe, ale dobrze doprawione. Przebija się również nutka czosnku. Powiem wam, naprawdę bardzo dobre mielone. Nie są to takie mielone bardzo, bardzo luźne, które często są dziwnymi rzeczami wypełnione. Tutaj to mięso jest soczyste i mam wrażenie, że jest tu samo mięso. Oczywiście obtoczone są klasycznie w bułce tartej. Mielony, na jakiego miałbym ochotę w sobotnie popołudnie na obiedzie z rodziną. Jako dodatek warzywny do tego mielonego mamy tutaj botwinę z jajkiem poché. Na górze jest to posypane świeżo startym chrzanem. A jak to jajeczko? Uwaga. Zobacz, jak się rozpłynęło, człowieku. Dobre, aczkolwiek do mielonego ja najbardziej lubię puree buraczane, po prostu. Nie jestem jakimś wielkim fanem botwiny. Dużo bardziej mi ten burak siedzi, ponieważ on jest bardziej intensywny. Tutaj delikatnie taka paćka bezsmakowa się zrobiła. Ten burak jednak, tak jak narzekałem w przypadku soków, że jest on taki ziemisty, tak w przypadku takiego puree on mi bardzo, bardzo odpowiada. No ale to są gusta i guściki. Botwina też jest chyba bardziej taka sezonowa, że w porze letniej jest jej dużo większa dostępność. No i też prawdopodobnie dużo więcej osób ją spożywa. Ja chyba cieszyłbym się dużo bardziej z takiego puree buraczanego, podanego na ciepło. Delikatnie octowe, słodkie, wiecie, o co chodzi. Taki zestaw, kochani, kosztuje tutaj 48 zł. No już przy tym daniu mogę stwierdzić, że są tu takie ceny typowo, typowo restauracyjne. Wydaje mi się, że najtańszą opcją może być ten stek, który jest w cenie sklepu, a przygotowanie jest to 45 zł. Więc on tutaj może najkorzystniej wychodzić w porównaniu do właśnie steków podanych w restauracji, a ten jest, uważam, zajebisty. Chciałbym powiedzieć, że mielony jak u babci, ale nic się nie równa obiadom jedzonym u babci, także jest to naprawdę bardzo, bardzo dobry mielony, którego jeśli bym zamówił przychodząc tutaj na zakupy, zjadłbym ze smakiem i ruszył dalej w poszukiwaniu cukru pudru na półkach. <laughs> No już jestem taki odurzony tym jedzeniem, kochani moi, a jeszcze kebab przed nami. Kebab w supermarkecie. Szukam tutaj jak najwięcej pozytywów w tym jedzeniu, bo rzeczywiście minusów jest bardzo mało, aczkolwiek no te ceny, wiadomo, że prawdopodobnie gdzieś w okolicy, nie znam tutejszych restauracji w Piasecznie, ale prawdopodobnie możemy za mniejsze pieniądze zjeść równie dobry obiad, ale tu też chodzi o taką pewnego rodzaju wygodę, że idziecie na zakupy i w tym samym miejscu możecie też od razu zjeść obiad. No a dania są przede wszystkim też ładnie podane, to już jest taki troszkę wyższy level moim zdaniem podania dań. Ładnie przyzdobione, ładnie podane. Dobra, przejdźmy zatem do kebaba. Czarny koń dzisiejszych zawodów, jest to kebab. Zaskoczył mnie tutaj pan trochę przynosząc to, ponieważ już wiedziałem, że jestem delikatnie najedzony. No a z każdym tym daniem jestem najedzony coraz, coraz bardziej. No ale dobra, nie przyszliśmy się tutaj żalić, tylko pojeść dobre rzeczy. Cevapi takie tego typu. Mamy tutaj taki szaszłyk z mielonego mięsa. Podejrzewam, że może być tutaj trochę wołowego, jagnięcego. Raczej wieprzowiny bym się tutaj nie spodziewał. Mamy sambalka ostrego, żeby kiszka zawierciła. Ale przypalił sambalek. U, człowieku, aż pobić trzeba. My jesteśmy świeżo, można powiedzieć, po teście cevapi i wszystkich różnego rodzaju takich mięs mielonych. Jest tutaj ten efekt, który jest na Bałkanach, że to mięso jest takie dosyć sprężyste. Takie nie gumowe, ale ono tak odbija ząb. Przede wszystkim to, co jest spójne jakby z tymi bałkańskimi cevapi i tymi tutaj, to to, że jest mocno aromatyczny, jeśli chodzi o ten aromat grilla. Bardzo jest tutaj wyczuwalny, ale to jak najbardziej na plus. Dodatkowo tutaj mamy jakieś takie różne sosiki i dodatki. Czy to jest lepinia? Taka pita po prostu bym ją nazwał tutaj, nasza polska pita. No niestety muszę to już po zjedzeniu jednego stwierdzić, że nie są tak dobre jak w tej rumuńskiej restauracji. W Rumunii one rzeczywiście takie, no to też były jedne z ostatnich, jak nie ostatnich, które jedliśmy na całej tej trasie po Bałkanach, ale te są mimo to naprawdę smaczne. Nie wracam wspomnieniami na Bałkany jedząc to, ale rzeczywiście gdybym miał ochotę po prostu zrobić sobie na przykład na grillu ze znajomymi w Warszawie, to chętnie bym je tutaj zakupił, bo prawdopodobnie można je gotowe kupić na dziale mięsnym. Jeśli jedliście w podróży na przykład po Bałkanach jakieś przepyszne cevapi, to tutaj niczym się nie zaskoczycie, ale zdecydowanie są to dobre, poprawne cevapi do zjedzenia. Tak możemy to nazwać, no szaszłyk, kebab. Nic więcej, kochani, nie wcisnę, a jeszcze czekamy na deser. Nie wiem, ile to kosztuje, ale sprawdzę. Ok, z menu dowiedziałem się, że są to kofty jagnięce i taki zestaw kosztuje 59 zł, czyli praktycznie no oprócz steka prawdopodobnie najdroższa pozycja dzisiaj. Mamy tutaj oczywiście cacyki, salsę pomidorową, no i różnego rodzaju piklowane inne warzywa, no ale tego chyba bym nie ponowił. Jagnięcina droga. Nie no, 59 zł Czy to dużo, czy mało? Dajcie znać w komentarzu. No i coś, co Miśka kocha najbardziej, czyli słodki finał. Mamy tutaj takiego tosta francuskiego, jagody, lody i dodatkowo sos angielski, którym delikatnie możemy sobie tutaj zalać naszego tosta. No jest to cukier z cukrem połączony z cukrem, ale tak ma wyglądać deser. Sprawdźmy, jak to smakuje. Jagody uwielbiam, tosty francuskie uwielbiam, lody uwielbiam, sos angielski również uwielbiam. Czyli wszystko, co uwielbiam. Na zdrowie. Fajnie, bo pierwszy smak to delikatnie kwaśna jagoda. No i dopiero później przychodzi to zacukrzenie. Wydaje mi się, że lody oni tutaj też robią sami. Wyczuwalne jest to, że te lody są takie domowe, nie mają tutaj dużo cukru i to idealnie pasuje właśnie do takiego deseru, bo najbardziej słodki jest tutaj ten sos angielski, później ten tost, no a jagoda kwaśna i te lody też nie są jakoś specjalnie słodkie. Potężnie to zalałem, tak miało być chyba, czy coś zrobiłem źle. Mimo tego, że dużo jest tutaj tego sosu angielskiego, to nie jest to takie przesłodzone. Jest to spokojnie do zjedzenia w całości. Nie jest to tak słodkie jak na przykład jakieś brownie czy inne tego typu desery. Tost w środku naprawdę mięciutki. Idealne połączenie. Słodko-kwaśne desery to takie jak chyba lubię najbardziej. Wiadomo, takie mega cukrzaki też czasem mam na coś takiego ochotę, ale jednak po takim sowitym obiedzie coś takiego przełamanego kwaskiem i słodyczą jest naprawdę u mnie, nawet bym powiedział, wskazane. Ten deser nazwany jest tutejszą jagodzianką, czyli nasza jagodzianka, i kosztuje 24 zł. Ogólnie cenowo nie jest tutaj jakoś rewelacyjnie. Raczej musimy liczyć się z tym, że zapłacimy jak w takiej dosyć renomowanej restauracji, ale deserek naprawdę jest smaczny. Idę zapłacić, zobaczymy, ile za to wszystko zapłacę i podsumujemy sobie wizytę tutaj. Za wszystko, co tutaj zjedliśmy, zapłaciłem 287 zł i 58 groszy. Jeśli chodzi o cenę steka, sam stek kosztował 65 zł i 60 groszy. Dodatkowo 45 zł dodatki i przygotowanie go, czyli łącznie 110. Wydaje mi się, że to jest naprawdę dobra cena za tak dobre jakościowo mięso. Jadło się to z wielką przyjemnością i zdecydowanie na to najbardziej bym tutaj wrócił. Bardzo dobre mięso, jeśli chcemy w tej cenie mieć go jeszcze więcej, no to trzeba wybrać kawałek nie T-bone, a jakiś inny bez kości, na przykład polędwicę. Zdecydowanie najdroższa pozycja i taka, którą wydaje mi się najmniej możemy się najeść, to ta zupa za 49 zł. Sopot wydaje mi się pokazał, że zdecydowanie można w mniejszej cenie dać dużo, dużo ryby i ta zupa jest równie dobra, a nawet może i pokusiłbym się o stwierdzenie, że lepsza. Jednak do tej w Sopocie pałam jakąś taką wielką, wielką miłością i z tego, co widziałem po komentarzach, to wy również. Mielony bardzo dobry. Z czego bym zrezygnował? Raczej z tej przystawki na pewno bób i kurka. To było coś, czego nie zapamiętam z pobytu w tej restauracji, ale dajcie znać w komentarzu, czy w ogóle wiedzieliście o istnieniu takiej restauracji i czy mieszkańcy tutejszych okolic byli W tej jakże ukrytej restauracji. Podoba mi się ogólnie koncept tego, że rzeczywiście wchodzimy do sklepu i możemy zjeść coś wartościowego, nie tylko zapchać się jakąś bułką z działu piekarniczego. Ceny, powiedziałbym, że typowo warszawskie, typowo restauracyjne. Nie są to ceny jak w barze mlecznym, ale też forma podania tych dań jest dużo ładniejsza niż właśnie bar mleczny. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. To by było na tyle. Zostawcie lajka pod tym filmem, a my widzimy się już niebawem w następnym filmie. Życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się w zdrowiu, szczęściu, pomyślności. Buźka. Pa.